Codzienna dawka żużla. Mistrzostwa Europy par za nami. Nie tak to miało wyglądać w wykonaniu Polaków. Zengota i Musielak kończą finał w Daugavpils na czwartym miejscu. Finał był mega wymagający. 28 biegów, każdy z każdym, a 5 ekip realnie walczyło o podium. Każdy najmniejszy błąd mógł kosztować medal. I tak właśnie się stało. Duńczycy z Leonem Madsenem i Andreasem Lyagerem obronili tytuł. Srebro dla gospodarzy z Łotwy, brąz zgarnęli Czesi. Polacy poza podium 21 punktów i czwarte miejsce. Zaczęło się nieźle, wygrana z Czechami 4-2, ale potem przyszły problemy. Mimo podwójnej wygranej z Finlandią, Polacy pogubili się w biegach z Francją czy Słowenią. Kluczowe punkty uciekły też w wyścigu z Brytyjczykami. W biegu z Łotyszami Kołodinski zrobił show. Przedostał się z czwartego miejsca na drugie i to był cios, po którym było już wiadomo, że walka będzie tylko o brąz, ale i tego nie udało się dowieść. Duńczycy dołożyli kropkę nad i, pokonując Polaków 5-1 w ostatnim swoim biegu i obronili złoto sprzed roku. Na koniec Łotysze rozjechali 5-1 Brytyjczyków i to oni skończyli ze srebrem. Co by nie mówić, nasza para zawiodła. Szkoda też, że szansy ani razu nie dostał Kasper Mania. No cóż, może za rok będzie lepiej. To miał być kolejny klasyczny wieczór z IMP, a wyszedł prawdziwy rollercoaster emocji i kontrowersji. Patryk Dudek zgarnia zwycięstwo w Ostrowie i jest o krok od tytułu mistrza Polski. Za nim Dominik Kubera, a podium uzupełnia Wiktor Przyjemski, który potwierdza, że jest najlepszym młodzieżowcem świata. Bartosz Zmarzlik mimo świetnej jazdy tym razem poza podium. W finale doszło do zamieszania. Zmarzlika poderwało na kolejnie i skosił Kuberę. Sam został wykluczony z powtórki, a Kubera na szczęście wyszedł z tego bez większych obrażeń. To nie był jedyny kontrowersyjny moment. W 19. biegu Kowalski i Jamróg leżeli na torze, a sędzia wykluczył Jamroga, co ten po prostu wyśmiał. W powtórce Cierniak pokazał Kowalskiemu środkowy palec w trakcie biegu. Potem w boksie też mu wyjaśnił swoje zdanie. Za ten gest żółta kartka, a dla Kowalskiego nic. Nie brakowało też ostrych słów w studiu. Krzysztof Kasprzak w Kanał Plus mówił wprost. Bieg do przerwania, szkoda, że kolejny błąd. W barażu też było gorąco. Woryna uderzył w Kuberę, Czugunow zjechał z toru i nie krył rozgoryczenia, że sędzia nie przerwał wyścigu. Dudek jak maszyna zrobił swoje i wygrał finał. Teraz wszystko rozstrzygnie się w Częstochowie 15 sierpnia. Czy zgarnie tytuł? Landshut Devils lepsi od Polonii Piła. Choć początek meczu zapowiadał spore emocje, to ostatecznie gospodarze z Landshut dość pewnie pokonali Polonię Piła 51-39. Pilanie mimo wszystko wywieźli z Niemiec punkt bonusowy. Ale sam mecz tu brakowało liderów, bo tak naprawdę ciągnął to głównie Wiktor Jasiński. Z 6 startów wygrał 2 i to był najlepszy wynik w ekipie gości. Reszta miewała przebłyski, ale to nie wystarczyło, żeby realnie powalczyć o wygraną. Po stronie gospodarzy działało wszystko jak w zegarku. Nawet po wycofaniu się Valentina Grobauera po upadku w pierwszym biegu, juniorzy zrobili swoje. Błysnął Mario Hausl, 9 punktów z bonusem. Liderów Landshut było aż 4. Kevin Wolbert, Charles Wright, Kim Nilsson i Hausl. Z takim zestawem Pilanie nie mieli jak tego wygrać. Wynik meczu 51-39, bonus pojechał do Polski.